Cześć, siemaneczko, mordeczki, ja jestem smufek, a dzisiaj wraz z... O nie, pokazałem wam coś, nie, co nie chciałem jeszcze wam pokazywać, ale no dobra, dzisiaj ze mną jest bzyq i jest wyścig Lucky Block, ale to palion zielone dwa zero.
Siemaneczko, witam was.
Co sądzisz?
Dokładnie, no co ja sądzę, no super lucky bloczek, nie mogę się doczekać, żeby go zniszczyć. E, no i co, no i kto, niech wygra lepszy.
Niech wygra lepszy. Pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, ponieważ za niedługo dwanaście tysięcy subskrypcji, a dzwoneczek ci przy, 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 przyniesie powiadomienie.
No oczywiście, że tak, no przyniesie, przyniesie i co, niszczymy, dobra, ja będę pierwszy, ja już lecę.
<laughs> Dobra. Co? Ja mam wieśniaka jakiego. Uuu. A to...
No, ten wieśniak jest potężny, lepiej żebyś go zbierał.
O! Mam, <laughs> mam Hero Bow! Ej, nie no, fajne te bloki są na razie.
O, przyda ci się. A ja tu, a ja mam Lucky Sheep, czemu ona jest Lucky?
Louis.
Nie wiem, dobra, zabijmy ją.
Mam Louis Lamę. O nie. O nie!
O nie! O, o, no to do widzenia!
Ale mój łuk przeżył.
A ja dostałem diamenty.
<laughs> Diaksy dostałeś?
No widzisz?
Jakim cudem? To niesprawiedliwe.
Patrz.
Ja dostałem lawę, a to jakiś łuk. Znaczy nie. No i dziura, no i...
Nie, wiesz co? Dostaniesz, o kurde.
No i straciłem mój łuk.
Trzymaj się, na razie.
Co to? <laughs> Dostałem na łeb botką.
E, o, dostałeś, dostałeś efekt. No, rzuciłem ci, rzuciłem ci potkę na łeb, żebyś dostał, żebyś tego nie przeszedł.
<laughs> Dobra, biegniemy, biegniemy.
Dobra.
Ja jestem nawet na równi z tobą, patrząc, że umarło mi się parę razy.
Biegnij, biegnij. Tak, chodź tu, chodź, chodź tu, pa, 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 co dostaniesz, myk.
Co to?
O kurde.
Mdłości.
Dostałeś efekt jakiś negatywny. No, no, no.
Zaraz się zżygam.
O nie, zabije mnie królik.
<laughs> Ej, fuj, niedobrze. O, wielki lucky block.
Ja kręcę.
I o nie, o nie.
Dawaj, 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 zobacz co wybuchnie.
Nara.
Wow! O!
<laughs>
<laughs> Jak cię wywaliło, to było tak śmieszne.
Ja już wiedziałem, że to po mnie. O nie.
Nie no, mogłeś uciec jeszcze, myślę.
Co ty? O nie, ty gasta zrespiłeś.
Jeszcze była szansa na... O, o nie, o nie.
O, jakaś piramida, kwiatki, siano.
Aaaa! Pomocy.
No zaś lawa, to jest naprawdę jakiś zło, ta, ta gra mnie nie lubi.
No, ja też dostałem lawę, nie martw się.
Na drugą pod rząd, trzecią pod rząd w sumie. Aha, teraz się to nie dostanę, muszę to rozwalić łapką. No dobra, no dobra, rozwalę to łapką normalnie.
O nie, o nie, najgorzej. No, ale spokojnie.
<gasps> Kwiatki.
Najważniejsze, żeby... O kurde, i ulala.
Ale zlagowało mi troszeczkę.
Tak, bo to laguje, jak, jak jakieś efekty są kozackie, to zawsze laguje.
Zielone dwa zero, co?
Niestety.
Ej, słuchałeś piosenki Zielone dwa zero? Nie miałeś okazji, ja też nie.
Niestety nie miałem jeszcze takiej przyjemności.
Ciekawe, czy już nagrał? Nagrał chyba, co nie? Mówił, że nagrał.
Dobra, łap tu. Nie wiem, nie wiem. O ty kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Smufek.
Nie, zaś mdłości, nic nie widzę, stary.
Dostajesz, stajesz na dziurę.
Ej, ale ślepota, ja nic nie widzę.
Wow! No, no, to było tak się podoba ostatnia ksywka. O kurde, ale żeś dostał mieczami. Dobra, uciekam.
Gdzie ty jesteś? Masz potkę na zeszcze.
O nie! Pomocy. Musisz mi stary...
Co to jest?
Muszę się- Muszę killa wpisać, bo nie było szans. O kurde, w ogóle lat...
<laughs>
Bierze ten. Gaz cię bierze.
No nie!
Bije.
Miałem takie fajne itemy.
Ale spokojnie, one nie znikają.
Nie? O!
Nie.
Nie. O, mam, mam, faktycznie mam.
Będziesz mieć. No i super, nie?
No i petarda, bzyku!
No i, no i ekstra, no i ekstra.
Kurde, o to chodzi, stary.
A tam...
Niszczymy dalej. Gdzie jesteś?
O nie!
O nie, o nie, o nie, widzisz to, no, no.
Widzę to, widzę to z daleka. Spawn pointa muszę sobie ustać, bo bieganie w to i z powrotem to nie jest zbyt przyjemne.
Jest trochę irytujące, to prawda, to prawda, to prawda. Wow! Jakieś dymy, dymy, dymy mocne.
Dobra, ziemniaczek.
Ja tu, stary, ja się nie do-
Ale wielki zombiak, stary!
Widziałeś go? Zrzucam go, zrzucam go. Nara, nie ma.
Tutaj, ej, to nie...
Dobra, zszedł se na dół.
Co to jest? Jajka, dobra. Dalej lecimy, dalej, bo trzeba się troszeczkę nadgonić.
Jajka jakieś.
Uuu, zbroja dla konia.
Dobra, przegonię cię.
Woda?
Ja idę cię przegonić.
O, nie, lapis.
Nie, O nie!
Ko, creeper! No nie, no naprawdę.
Creepera dostałeś.
W którą stronę? W tamtą.
I wiedźmę masz na swoim terenie jakby co.
Czemu?
O nie, zginąłem sobie. Nie wiem, nie wiem, nie pytaj się.
<laughs> To twoja wina pewnie.
Serio mi się... No nie wiem, co się, o, co się odwaliło, nie mam pojęcia. Wiedźma przeszła na drugą stronę, a i tak mnie atakuje, więc możesz być spokojny.
Dobra, spawn point.
Spokojna głowa, jak to mówią. Spawn point, spawn point. Ała, kto mnie bije?
Ej, Bob!
Co mnie bije?
Bob!
No Bob, bo jest tak, bo jest tak potężny.
A zrzuciłem go jakoś.
No i dobrze mu tak. O kurde, kurde, jak ja dostaję.
O, zbroja, zbroja, zbroja może się przydać.
A! Boli mnie!
To się nie przyda.
Nie mogę, nie wiem.
Co to jest? Zbroja dla konia. O, o, o! O! Łuk!
Dostałeś.
Stary, jak zdobędę strzały. Do...
Ja widzisz tą wiedźmę? Ona mnie cały czas atakuje, ja nie wytrzymam zaraz.
<laughs> I bardzo dobrze! Lubię tą wiedźmę.
No chodź tu wiedźma. Ała, no i obe-, oberwałem. Nie, ja jej nienawidzę.
Zniszczę ją dla ciebie. Dla... O, zbroja lepsza.
Czemu ona mi tak robi? Dawaj, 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 tylko lepiej, żebyś się pośpieszył, bo ja zaraz wygram ten wyścig Lucky Blocków, nie?
Jak to go wygrasz?
No tak, bo jestem bliżej, no zobacz.
Ej, co jest?
Ale żeś- no to jest lucky, lucky ten, lucky miecz, który daje ró-, różne efekty, no.
Lucky Sword.
Albo dobre, albo negatywne, zależy, zależy.
Ominąłeś moją potkę.
No, no bo żeś nie trafił, to twoja wina.
No nie, wiedźma kolejna.
<laughs> Okej, okej, kurde. No muszę tutaj lecieć. Ja nie mogę, kręcimy, kręcimy, lecimy.
Jakaś potka. Hero Pushin.
Jaką dostałeś? No, mocne, mocne, mocne.
Wow, stary, ile efektów mam nagle.
O, no, weź ją, trzymaj ją, trzymaj ją, bo się będziemy chyba...
Aż zużyłem.
No jak to?
<laughs>
Nie! Będziemy się na końcu bić. To jest ważne.
O nie! Mm, umarłem.
Co tam?
Znaczy nie, no nie, no nie umarłem.
Postaw sobie bliżej spawn pointa tych bloczków, żebyś miał łatwiej dojść.
Trzeba podlecieć na górę, bo spadłem, a mam tak super potki, że nie umarłem.
Bo trzeba, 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 trzeba. Siup.
Bzykens, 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 dobra, spawn point.
Dobra, jak tam, jak tam ci idzie, bo ja na przykład, łomatko, jakie przedmioty potężne.
Tu już tak daleko?
Boże, mega daleko jestem, tylko nie brakuje mi diamentów.
Ojeju, wybuchło.
<gasps> O, o.
Ej, to ty wygrasz ten wyścig. Ale jeszcze mogę cię pokonać.
Ale wiesz.
<laughs> Cyk, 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 cyk. O kurde.
Dawaj, o nie, spadłeś, co?
Nie.
Nie, to lama spadła. Aha, ty tutaj jesteś niewidzialny, o ty kurde, ty choszczu.
Jestem niewidzialny? Ależ to, stara, ty jesteś widzialny.
No, chyba tak, no. Spójrz na siebie. No ja, no wow, no ja jestem widzialny, bo niczego nie zjadłem takiego jak ty, bo ty tam jakieś, kurde, nie wiem, naleśniki jadłeś czy coś.
Co?
Nie wiem, o nie, no ginę, no kurde, dlaczego?
<laughs> No nie, ja też ginę.
Nie, nie, wypłynę, wypłynę, wypłynę. O nie, ty na pewno giniesz za to. O, o, to jest chyba twój koniec, się, się obawiam.
Nie. Mordo, nie. Pa, wypływam.
Mam perłę. Kurde, ej, dobra, to jest oszukaństwo, nie, ja...
Ej, patrz to, patrz to.
ja...
<laughs>
Ła! Nie, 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 ale żeś mnie teraz wkurzył. Ale żeś mnie teraz wkurzył, dobra, chodź tu.
Gin szkielet.
Nie, nie.
O nie, umarłem.
Ja się tak w to nie bawię. Lepiej sobie ustaw spawn pointa bliżej, bo chyba nie chcesz tutaj yy, umrzeć, bo ja naprawdę, ja ci nie odpuszczę teraz, chodź tu.
Nie masz szans, stary.
Nie, ja...
Chłopie, muszę się wrócić.
A, dobra, chodź tu, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Wracam się, nie, nie zauważysz mnie, bo jestem niewidzialnym.
Już jest, no.
Jestem kozakiem. Ej, no co jest?
Ej, ty chyba...
Lama, wypuść mnie! Nie widzisz mnie.
Widzę cię, widzę cię, teraz jesteś widzialny. Trzeci efekt, przecież...
A! Giń!
Dawaj, spadnij na dół, spadnij se na dół. Kurde, i nie mogę cię, o, ale lag był! Wow, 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 wow.
<laughs> Ej!
Chodź tu, chodź tu.
Wow.
Chodź tu, ale dostaniesz. What, jej, co to było?
<laughs>
Widziałeś tego kamienia? Jak ty to zrobiłeś?
Spawn pointa sobie nie ustawiłem.
Aha, ustaw sobie bliżej, patrz co ty postawiłeś, widzisz to? To ty postawiłeś tym lucky, tym łukiem, czy czymkolwiek to jest.
Ej. Serio? A wiesz co się stało najgorszego?
No, to jest tak mocne.
Straciłem strzały.
Co? O nie, jak to straciłeś? No chyba wszystkie zużyłeś, mi się wydaje, dobra.
No.
Wrzucam ci najgorsze potki na świecie. O ty, ja ci dam, ja ci dam, no na pewno.
<laughs> Jej.
O ty kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chcesz potki?
O. No, no, nie, zginąłem!
To proszę bardzo! Potki dla ciebie.
Jak to? Dobra, ja ci dam, ja ci dam, chodź tu, chodź tu, dobra, dam, dam ci negatywne miksturki. Wrzucam, hop, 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 o, ale żeś wywalił, ale cię wywaliło.
O nie, e, pozytywne.
O ty kurde, chodź tu, wracaj, wracaj, wracaj.
<laughs> A ja ci dobre potki rzucam, a ty mi złe.
A! Aha, ja tobie złe cały czas, no. O nie, a ty będziesz pierwszy zaraz.
Co to jest?
Nie, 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 nie.
Jakiś efekt dostałem. Ej, ty masz zbroję, co nie? Ej, co ty we mnie? Czym ty we mnie rzucasz?
No, no. No miksturkami, no co?
What? Ale mnie wywaliło!
O ty, jak cię wywaliło! Ej, dobra, to było mega mocne.
A!
O ty, o ty, ej, dobra, nie mogę z tym, co ty odwalasz.
<laughs> Umarłeś? A, w tą stronę muszę iść.
No co ty, ja tutaj żyję. Nie dam ci przejść, nie dam ci przejść dalej. O, żeż ty.
Uuu, ale fajne.
Oła, ej, strzelasz do mnie, nie.
Nie.
Kurde, zabójczy królik mnie rozwalił.
<laughs> O, slime jakiś wielki. O, no i mnie zabiło.
Ale szlam wielki. Magma bardziej.
W którą? W tamtą.
Ty... No, ten zabójczy królik też tyle zadaje, że to jest masakra jakaś. Dobra, ja robię tu, ja robię to. O, dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No jakieś potwory mi dałeś, stary, co ja mam z nimi zrobić teraz?
Iś. O, ale dostałeś!
Oni mnie zabiły.
No. Ej, dobra, ta miksturka jest tak mocna, no nie mogę z tym. Dobra, bierzemy to. Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, gdzie ty jesteś?
O nie.
Gdzie ty tutaj jesteś? Ja nie mam, a nie mam łuku. O nie, znowu spadasz.
Stary, ja nie wiem, w którą stronę mam iść.
Nie. Dobra.
Tam, dobra, idę. O, ale wybuchły!
Ta miksturka. O kurde, ale byś dostał. Ale byś dostał, gdybyś był przy tej miksturce.
Stary, ale ci nie pykło!
No dobra, dobra, zaraz zobaczymy.
Co to? Pieski? O nie, o nie!
Ty, nie wiesz. Ej, co im się dzieje? Ty widzisz te pieski?
Czemu one chodzą na siedząco?
Dobra, nie pytaj się mnie, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi.
<laughs>
Dobra, zabójczy królik. Ej, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Nie, nie, ej, czekaj. Czy to jest koniec? Ej, to jest niemożliwe.
Co, co to?
Bęk! Zniszczyłem!
Wygrałeś?
Ty stary, no to jest koniec, ale tak szybko?
Za szybko.
Nie, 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 czekaj, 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 tak być nie może. Musimy teraz się bić, bijemy się teraz do trzech razy.
No trzech razy?
Co ty na to, do trzech razy.
Dobra, trzy razy. Okej.
Tak, czyli musisz po prostu trzy razy, kto, ktoś kto zdobędzie trzy razy punkty wygrywa. Dobra, jesteś gotowy?
Jestem, czekaj, nie jestem.
Dobra, trzy. Czekaj, o ja tutaj zabijam wszystkich chłopaków. No to powiedz, o co ty robisz? Czemu ty stawiasz dynię cały czas? Co to ma być? Stawianie dyni?
Jestem gotowy!
Łaj, dobra, to było nie w porządku. No i kurde, dobra, ja ci dam, dobra, nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji, chodź tu, chodź tu, wracamy.
<laughs> Chłopie, klepę dostałeś taką, jest jeden zero.
Dobra, jeden zero, jeden zero, dobra, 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 zaraz zobaczymy, kto tu będzie się śmiał ostatni.
No, no, złote jabłko jesz?
Dawaj, złote jabłko.
To ci nic nie da.
No oczywiście, że tak. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. O ty, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wow, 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 dobra.
Masz, masz, masz.
Ile dostajesz?
Umarłem.
Ej, kurde, dużo. O nie, zginąłeś!
Też zginąłem.
Dobra, moim mieczem... Nie no, ja, no, jeden jeden, jest jeden jeden.
No nie fair, masz lepszy mieczyk pewnie, dlatego.
Ale mam potężny miecz. Myślisz, a ty masz Lucky Sword czy coś tam. Ty też miałeś jakiś dobry miecz.
Kurde.
Tak, chciałbyś, chciałbyś.
<laughs>
Chciałbyś się z nim wymienić, co? Nie ma takiej op-, nie ma takiej opcji, czego trzeba zabić chłopaka tutaj. O ty, ja ci dam, ja ci dam.
Ciebie...
Nie, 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 nie.
O, giń!
Wow! Ile strzał dostałem! Ej, dobra, nie, nie, jajka jakieś.
Ła, co to za płomyki?
Ej, zginę zaraz.
O nie, ja umieram.
Masakra! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ej, ginę, ja też.
Co to jest? O, że strzałami dostał gościu!
Co jest? Zginąłem.
Jeszcze dalej.
Ile miałeś życia? Wow! Ile miałeś życia?
Czekaj. Miałem połowę. Chwileczkę, daj mi się uzdrowić, dobrze?
Dobra, to teraz, teraz ci rozwalę, tylko wy, wy... Tak, chini, chini się do końca, jasne, jasne, dam ci, dam ci sekundkę, tylko sekundkę i zaraz się bijemy.
Dobrze!
Dobra.
Nie, jeszcze trzy serduszka musisz poczekać, bo jem ziemniaki.
Gotowy jestem, gotowy. Ta, patrz jaki ten, patrz jaki ja jestem kozak. Wiesz, że ja w ogóle miałem żelazną zbroję w ekwipunku, a jej nie brałem.
<laughs> Ja nie... O, mam hełm jednak, dobra.
Palisz to.
Gościu, patrz teraz co dostaniesz. Czekaj, serduszko. Ale te ziemniaki mało jedzenia dają, masakra.
Dobra.
Znaczy tego życia, dobra. Trzy, jest ile, jaki jest wynik?
Dobra, jesteś gotowy?
Okej.
No, dwa jeden dla ciebie, czyli jeszcze raz wygrasz i wygrywasz.
Dobra. Trzy.
Dobra. trzy, dwa, jeden, start.
Jedziemy. Czemu ty nie idziesz?
Dobra.
O ty!
Eee!
Ej, co to za płotka?
Ale dostał!
Ej!
Wow, spadłeś!
Gdzie ja jest? Ej, ja nic nie widzę, stopie.
Spadłeś. Nie, nie spadłeś. Czekaj, co jest? O, jesteś, dobra, dobra, giniesz, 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 giniesz.
Gdzie ty jesteś?
O, ty tutaj jestem, a ty, a kuku!
Masz zestrzał! Ile mam serca?
Wow, ty mnie nie widzisz!
Ja nie widzę, ile mam życia!
Dobra, dobra, ja ci dam.
A ja umarłem!
<laughs> Dobra, koniec!
O nie!
Pokonana, dobra, dwa dwa, ostateczny pojedynek. Pojedynek mistrzów Shaolin. Bzyku kontra Smufek.
Are you ready?
Kto to wygra? Uwaga, jesteś gotowy? Dobra, no dawaj start, hop, miksturka.
No nie!
Ej, dostałeś miksturką, dobra, nie żyjesz już. Nie żyjesz, nie żyjesz, ta miksturka jest tak osłabiona, jesteś tak osłabiony, masz tyle tak.
Ja nic nie... Ej, ja ci w ogóle coś zadaję, to jest niesprawiedliwe. Ja, ja chcę rewanż.
Pokaż, pokaż. No, czekaj, czekaj, no nic mi nie zadajesz, czemu ty mi nic nie zadajesz?
No to jest bez sensu, no bo taką dostałem potkę od ciebie.
Aha, taka mocna, dobra, to czekaj, to jeszcze raz, dobra, to jeszcze raz, to jeszcze raz, dwa, dwa jest.
To było niesprawiedliwe według mnie.
Dobra, gotowy?
Gotowy.
Dobra, gotowy, ale, ale już nie będzie drugi raz żadnego rewanżu.
Dobra. trzy, dwa, jeden.
Dobra, trzy, dwa, jeden, ostateczny pojedynek!
Masz z jaja!
Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, no niezłe jajka. Nie, ale jajka to za mało, jajka to za mało, żeby mnie zabić.
Huh. Ała.
O ty kurde. Ej, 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 nie myśl taki hop do przodu, patrz ja ciebie.
Masz z jaja.
Znowu jajka.
Daj mi strzały, mój... O, co to za piorun?
Oj, oj, oj.
O nie! Pół serdusz!
O, o nie, jak trudny. Jest, udało mi się!
Ile ci zostało?
Ja miałem, ile miałeś? Ja miałem trzy serduszka.
Stary, ja zero, bo umarłem. <laughs>
Trzy serca. O, no faktycznie, jestem tak głupi, co ja w ogóle powiedziałem. Ej, no masz rację. No wygrałeś ten wyścig Lucky Blocków.
No gościu, daj się!
O, próbujesz? Nie!
<laughs> Easy!
Nie! No i spadam. Co to miało być?
Łatwiutko!
Ej, nie.
Ej, co? Nie, nie możesz tak!
Nie, dobra, teraz ty dostajesz, teraz ty dostajesz. Chodź tu. Nie, chodź tu, chodź tu, stary.
No kurczaki będziesz mnie bił!
Nie, chodź.
Ej, ale, ale co ty mi za ty...
Chodź, chodź.
Ale ja jestem ułomny, stary, jaka to jest wersja?
Chodź, stary. No, chodź tu.
A nie, dobra. A to się powoli czy się szybko bije?
To jest wersja jeden szesnaście pięć. Tu się bije powoli.
A, dobra, myśl, myślałem, że... Dobra, nie ma, dobra, kończę to. No, kończę to, bo umarłem.
Ze szybko.
Nie no, widzowie, jeśli wam się spodobało i chcecie więcej odcinków z Lucky Block Race, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, wbijajcie do bzyka. I coś jeszcze, Instagram. <laughs>
Bijcie, bijcie. Trzymajcie się. Jo!